Po włączeniu oprogramowania Geoxa naszym oczom ukazuje się taki obraz. Zaczniemy od ustalenia skali. Będą to metry. Następnie wczytamy warstwę W M S. W tym celu łączymy się z geoportalem. Aby sprawnie i szybko wyszukiwać interesujące nas lokalizacje, proponuję od wczytania na początek schematycznej mapki. Państwowy Rejestr Granic nam zapewni taką. Zatem wybieramy Państwowy Rejestr Granic jako warstwę. Czekamy na odpowiedź serwera. Wybieramy, aby, aby były widoczne wszystkie możliwości tej warstwy, zatem wszystkie dane tej warstwy. Wybieramy wersja jeden kropka jeden kropka jeden. Projekcja jest poprawna, zatem wczytujemy tę warstwę. Warstwa ukazuje się w tym miejscu. Aby ukazały się dane, musimy zaznaczyć to pole ptaszkiem jest poprawnym. Oczekujemy na serwer. Dane się ściągają. Szukamy lokalizacji Pieniowa w województwie lubuskim, w południowej części województwa lubuskiego. Przybliżamy tę lokalizację. Znów oczekujemy na serwer. Te dane nie są duże na szczęście, więc nie czekamy długo. Pieniów znajduje się na dziesięć kilometrów na północ od Żar. Zatem przybliżamy sobie orientacyjną lokalizację. Możemy wyłączyć tę warstwę, gdyż nie będzie nam już potrzebna. Dodajemy kolejną warstwę, możemy dodawać warstwę w ten sposób, możemy dodawać warstwę W M S poprzez wybranie zakładki warstwy, następnie dodaj warstwę W M S. Tym razem będą nas interesowały dane topograficzne, zatem wybieramy warstwowa mapa topograficzna Polski. Klikamy OK.
Tu, jak zauważamy, już wyświetliła nam się skala w przybliżeniu. Możemy wybrać, klikając na tę ikonkę, wszystkie, wszystkie dostępne warstwy. No to natomiast ja wiem, że dla Bieniowa interesuje nas mapa w skali pięćdziesięciu tysięcy, to jest rocznik sześćdziesiąty piąty. Odwzorowanie. Wszystkie są w odwzorowaniu dziewięćdziesiąt dwa, zatem przyporządkowany jest im ten kod. I wybierzemy sobie dziesięć tysięcy. Znów poprawiamy na wersję jeden kropka jeden kropka jeden. Klikamy OK i pojawia nam się w tym miejscu nowa warstwa. Zmieniamy ją nazwę, jej nazwę, aby nam się nie pomyliła. Piszemy sobie topo. Ponieważ wczytaliśmy dwie warstwy dla tej, będzie ona się zmieniała w zależności od skali, jaką będziemy wykorzystywać. W tej chwili powinna wczytać się mapa w skali pięćdziesięciu tysięcy, natomiast jest przybliżona w ten sposób, że ta skala jest wyświetlana w tym miejscu i ona odpowiada właśnie tej skali. Przybliżamy sobie do lokalizacji interesującego nas przykładowo grodziska i ukazuje już nam się mapa dziesięciotysięczna w tej skali tu ukazanej. Możemy sobie to w każdej chwili zmienić, załóżmy do pięciu tysięcy. Tak, trochę nam się ekran oddalił. Możemy do dziesięciu tysięcy. Wówczas ukaże nam się jeszcze większy obraz. Tę mapę, która właśnie nam się ukazuje, chcemy zapisać. Zatem wybieramy opcję eksportu widok mapy do pliku TIFF. Wybieramy aktualny widok. Kontrolujemy, czy skala eksportu jest równa tej, która jest u nas na ekranie. Można ją zawsze zmienić. Wówczas też obraz wynikowy będzie, będzie się zmieniał. Zatem interesuje nas rozdzielczość D P I, zatem ilość pikseli w odwzorowaniu. Wybieram trzysta, to jest dostatecznie dobre. Można wybrać sześćset, jeśli chcemy być jeszcze bardziej dokładni. Natomiast wówczas plik, plik oczywiście będzie posiadał większą rozdzielczość, będzie także cięższy, co może spowolnić nasze oprogramowanie, w którym będziemy go używać. Ja na razie na potrzeby tego zadania wybieram rozdzielczość trzysta D P I. Kontroluję, że wszystko jest dobrze. Tak, zatem zapisuję. Piszę Bieniów. Skala dziesięć tysięcy, rok sześćdziesiąty piąty i zapisuję jako obraz TIFF. Jest to geotiff, zatem TIFF, obraz TIFF posiadający georeferencję. Następnie oczekuję, aż plik zapisze mi się na dysku wskazanym przeze mnie.